Przepraszam bardzo was, ale telefonik. Dzwoni do mnie ktoś. Halo? Halo? Powiem szczerze, że to jest dziwne. Ktoś do mnie dzwoni, ale rozłącza się.
Here we are, a million stars floating over our heads. Beating hearts, falling apart, staying up to forget. But baby, we'll fall. We all go dancing down, and paradise is found.
Cześć moi drodzy, witajcie bardzo serdecznie, tu wasz Oskarzym Rome.
Shaking.
Witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. <clears throat> Przepraszam. <clears throat> Moi drodzy, słuchajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. Słuchajcie, w poprzednim odcineczku, słuchajcie, robiliśmy... <clears throat> Słuchajcie, poprawiliśmy bardzo dużą relację, jak widzicie już całą prawie mam galaktykę odkrytą. Poznaliśmy nasze nowe ptaszki i tutaj mamy nasze robaki, mrówki, na to mówię. Więc słuchajcie, jak wiecie sami, tutaj chyba przed zakończeniem odcinka, co wam chyba pokazałem, moi drodzy, 3 tygodnie temu, jak nagrywałem, wam pokazałem piątek tamten jeszcze. Słuchajcie, jest dzisiejsza środa i za tydzień, no za 3 tygodnie no już się widzimy, więc słuchajcie, jeden raz dzisiaj tygodniowo, no, słuchajcie, musi być sprawiedliwie. Za 3 tygodnie widzimy się, słuchajcie, wyjątkowo, słuchajcie, na tak samo na chyba środę i nie więcej, już chyba wrócimy do normalności wtedy. I słuchajcie, dwa razy w jednym tygodniu, słuchajcie, będziemy nagrywali po dwa, a raz po dwa razy tak samo jeden raz w tygodniu serię Master of Orion, tak będzie, robimy każdą chyba serię. Zobaczycie, czy to wypali, bardzo wam się to będzie podobało. Słuchajcie, moi drodzy, bardzo chciałem wam podziękować za te wszystkie wasze lajki, wasze komentarze pod filmem. Bardzo wam dziękuję również za to aktywność, bo przypominam, że nagrywam to przed jeszcze premierą, więc macie te materiały przed jeszcze premierowe, więc słuchajcie, będziecie mieli <clears throat> przyjemną serię. Niektórzy na pewno się zastanawiają, czy Minecraft będzie. Moi drodzy, słuchajcie, jeżeli się pytacie o Minecrafta, to słuchajcie, będzie Minecraft, tylko po prostu po czasie jakiś za rok, po nowym roku, słuchajcie, będzie. W 2020 roku mam, tak chcę wam tutaj troszeczkę zdradzę wam, słuchajcie, że ma się pojawić Minecraft. Minecraft będzie, słuchajcie, w moim kanale kontynuowany, ale będzie to Minecraft takim właśnie tymi modyfikacjami, czy coś takimi właśnie rzeczami. Będzie tam pokazywane, będę wam pokazywał te mody, te forczy, jak zainstalować na przykład tego mody, jak zrobić taką na przykład paczkę modów sobie własną i słuchajcie, jak to jest bardzo proste zrobić taką paczkę modów. Moi drodzy, słuchajcie, dobra, słuchajcie, zaczynam, odpalam czas.
Zrobiłem, wiem, że może wam się troszeczkę nie spodobało ten sposób, że nagrywałem te odcinki tak troszeczkę długo, może wyskakiwały te filmy, ale słuchajcie. Słuchajcie, teraz włączam czas i jak się przywitałem, to już słuchajcie, mamy 20 minut, słuchajcie, filmu. Normalnie sobie oglądamy, bo niektórzy z was na pewno są ciekawi tej gry, na pewno ci nowi zainteresowani, którzy chcą na pewno kupić grę. Gra nie jest chyba taka droga, jak pamiętam. Nie jestem pewien, bo pamiętam, że kupiłem tą grę bardzo tanio, bo była zniżka w internecie i kupiłem ją za 50, może za 60, nie pamiętam. Zazwyczaj, jak powiem wam szczerze, że mam taką taktykę na Steamie. Ja zazwyczaj to ja czekam i jak chcę coś kupić sobie, na przykład jakąś nową gierkę, jak już mi się pogram, jakieś inne gry, to po prostu ja to robię tak, że słuchajcie, ja to robię tak, żeby czekam sobie na okazję, co nie, żeby tam mieć najlepszą ofertę, bo to różnie, różnie bywa, bo raz w dniu dziecka może być coś ciekawego, albo Wielki Piątek czasem, albo Ciemny Piątek, są te promocje. Warto naczekać do tych momentów. W świętach są powiększone te ceny, <laughs> czasem to się zdarza. Więc słuchajcie, dobra, mamy jakiś róg, który się nie rusza. O kurde, ale mają fajny system. Też tak jak my, ale dobra, my tam lecimy, słuchajcie, tam. I słuchajcie, na czym tu stoimy? My badajemy teraz na ksenobiotyka. <clears throat> Więc słuchajcie, desant zbudujmy od razu sobie. I co to jeszcze możemy zbudować sobie? Nie, nic na razie nie będziemy budowali. Przydałaby się nam stocznia kosmiczna. I nie powiem, bym ją zaczął budować chętnie, ale czy mnie to będzie stać? Nie. Niestety nie będzie mnie stać. Za drogo. Muszę mieć 500 i więcej, ale póki co ja mnie nie stać. Trochę nasza... O! O fuck. Ty chyba żartujesz. O nie. No to nasza chyba przyjaźń się kończy, nasze koledzy. Bo on tutaj... Nie wiem, co tu chce zrobić. Ale jeśli tu lecisz, Haribo, to ci puszczę mando. No. No! To jest mądry człowiek. Ale oni, po co oni tak tu lecą do mnie? Co oni kurde mają? O, Marsjanie. O nie, kotki moje. Moja kotka. Moje cysunie się <laughs> oczepiły.
Hello.
Witaj, witaj, no Jezus. Ja powiem, bardzo ją lubię.
A most pleasant.
Może ich nie poglądy, ale kurde, ma to cudownie.
Are you real serious?
Powiem szczerze, że jak jeszcze nie było tego dodatku, to wam powiem szczerze, że mi się bardzo podobało ją patrzeć na ten widok. I czasem tak siedzę sobie zamyślony, tak patrzę sobie, a co ja mówiłem? Takie co nie?
Powiem wam szczerze, że gra jest świetna. Polecam. Dla każdego. No a na niskich ustawieniach jest też ślicznie, więc słuchajcie, nie jest źle. Nie wstydźcie się, słuchajcie, jakby co, nie wstydźcie się, słuchajcie, nie, jak to powiedzieć, czekajcie, nie mogę wyrazić słowa. Nie wstydźcie się z tego, co macie, tylko po prostu powiedzcie tak szczerze i tyle, no. Jeżeli ktoś uważa się za lepszego, to niech się uważa, ale słuchajcie, nie musicie się wstydzić bardzo, co macie i co was ile stać, bo ja powiem szczerze, że ten komputer jak mam już kilka lat, chyba 8, 9, no nie wiem, nie pamiętam już. Trochę czasu już minęło, bardzo dużo lat minęło. 8 lat już chyba go mam. Już wam powiem wam szczerze, że nie podam wam tej marki, ponieważ tej marki już dawno nie ma tej sklepie, ale był najtańszy komputer naprawdę. To był najtańszy komputer z dobrą kartą graficzną. RDM, początkowo nie więcej, bo to ten komputer wyszedł czekajcie, w 2008 roku to było, mniej więcej, to ona wyszła w 2008 roku lub 2007. Ja właśnie go kupiłem w 2009 roku, był bardzo tani, był kosztował 1000 coś 200 zł, tak wam powiem. I był bardzo tani ten komputer. Miał dobry procesor. W tamtych czasach wchodziło właśnie w 2010 weszła właśnie Intel 3, ale było jeszcze Intel 80, Intel 2 80, jak to pamiętam w Polsce i no za granicą zaraz mi ktoś powie, że jak to było Intel 3 był w 2010 roku. Ja mówię jak było w Polsce, a nie mówię jak to kiedy wyszło to dokładnie. Może wcześniej wychodziło to, bo wiecie, Intel to robi tak, że przepraszam, musiałem się napić. Intel to robi teraz tak, że oni robią tą procesory i oni sprawdzają to przez kilka lat. Już mogą być kolejne wersje Intela, więc może być 10, 11, 12, 13. To już mogą być już takie cały komplet, ale taki procesor to jest naprawdę trudno zrobić, dlatego są takie drogie. Teraz jest jakiś nowy procesor, nie Intel, tylko jest jakiś Random. Taki podobny trochę do tego Intela, nie powiem. Dużo ludzi go kupuje, ale nie wiem, czy to jest taki dobry procesor, bo jak Intel, jak mam takiego Intela, to powiem szczerze, że lepiej mi chodzi Intel niż taki mocny procesor Redem, bo jak mi się taki procesor, nie wiem, powiedzmy odklei bardzo, no to ciekawe jak będzie chodził później, co nie? Więc słuchajcie, trzeba na przyszłość <laughs> myśleć, co się kupuje, bo jak się nie myśli, to powiem wam szczerze, że jest dupa. Takie zaproszenie.
This is as fine a bargain as I've ever struck. Don't you agree?
No pewnie. <clears throat> Zaczynasz mówić rozsądkiem.
Zaakceptowałem. Cieszę się, że mogliśmy to omówić osobiście. Dobra, ja też cieszę się, mnie to dupsko zaproszenie obchodzi o mnie, co o mnie myślisz, ale dają mi kasę strasznie dużo i powiem szczerze, że jestem zachwycony tą wiadomością. Mogę tymi się też dogadać, ale ja chcę wypowiedzieć im wojnę, bo chcę ten system odbić. No, czekajcie, czekajcie, ciekawe czy zmądrzał. Nie, nie zmądrzałeś, dobra. Bywaj, będziesz ciągle biedny. Dobra, słuchajcie, no i co?
Emperor Slaslaw of the Yarsa.
Warsal. Dobra. Tutaj są kupcy, o jak pierdyka, ale fajnie, kupcy jest dużo. Tak jeszcze nie miałem, wam powiem szczerze, także w tej grze. Słuchajcie, ja to co możemy odkryć? No tutaj polećmy, a tutaj coś jeszcze jest, coś tu mają. Chętnie to będę chciał odkryć tą tajemnicę tej planety. Tu mają chyba stolicę, tak mi się zdaje, bo oni, te kobiety to mają właśnie taką nazwę. Póki co nasza tutaj ośmiornica się nie rozwija, albo się rozwija, gdzieś tu poleciała. Póki co widzę, że nasze tu Haribo tutaj coś będzie chciał skolonizować, a chcę tutaj szybko zabrać i to też jeszcze chcę zabrać. Więc słuchajcie, jak jeżeli to zabierzemy, a teraz nie zaatakują nas, bo ja nie chcę ich atakować, bo powiem szczerze, że bardzo fajnie interesy z nimi może dobić. Fajnego targu, więc słuchajcie, zaraz słuchajcie, lecimy na wojnę. Sobie może lepiej zapiszmy, albo nie zapiszę wam, bo będzie się psuło wam klimat, a nie chciałbym tego bardzo. Trochę się, powiem szczerze, poprawiło.
I have a proposition for you.
Tak, pewnie.
Enduring renewal is key.
Trwałe odniesienie naszych stosunków jest kluczem do przyszłości. Dokładnie. Dobrze powiedział. Dobra, czekajcie. To my lecimy. I zaraz wy... O, już tu się bunkrują. Dobra, my tu się też zaczniemy zaraz do nich tam bunkrować. To my też tam wejdziemy. Spokojnie. Panie, panie, zaraz tu wbijemy. To. Bo będziemy mieli zaraz, słuchajcie, wiecie co? Wiecie co będziemy mieli? To mogę zrobić i to wybierzemy po prawo, bo będziemy szybciej się mogli rozmnażać.
Our scientists have made a new discovery.
Wtedy. Bo jak wybierzecie w lewo, to tak, ale ten, wiecie, czas budowania to jest właśnie problem. A jak zrobicie tam po prawo i jak wam jakiś sojusznik wam da przypadkowo, wam zaproponuje takie coś, to bierzcie od razu, słuchajcie. Bierzcie to od razu, bo powiem wam szczerze, że to wam się przyda i będziecie po prostu nie do pokonania wtedy. Tym was więcej, tym więcej możecie produkować, pamiętajcie o tym w tej grze. Jest tu kolejna planeta, szkoda, bo powiem szczerze, że bym chętnie ją tą... Nie powiem, ale nie wiem, czy właśnie można tak zrobić, że jest tu planeta i tu jest właśnie te asteroidy, bo jak macie technologię taką bardzo wysoką już, to słuchajcie, możecie budować te systemy, znaczy odbudować taką planetę, zbudować z tych asteroidy.
To jest trochę możliwe, ale to trzeba było mieć bardzo dobrą mieć technologię. Nasza technologia na razie jesteśmy takim, powiedzmy jeszcze średniowieczu. Nie, przepraszam, nowoczesności takiej poznajemy trochę tą technologię bardziej. Uczymy się technologii, ale technologia jest, wam powiem szczerze, taka no straszna. Dlaczego to uważam? Czasem robimy takie rzeczy, które sami nie jesteśmy pewni, czy to jest bezpieczne, bo czasem mówimy, że to jest bezpieczne, ale nie do końca. I wiecie, i że coś się odwali, tak z zaproszeniem wam powiem, to naprawdę jest naprawdę fatalnie. O kurde. Kolega też ma flotę, ale niewielką i nie ma silnej takiej, nawet jak my. Więc super, bardzo dobrze, bardzo dobrze, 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 dzieciaczki. Słuchajcie, tylko sobie zapiszę, przerwę na chwilę odcinek, więc czas też zatrzymuję. Okej, kontynuujemy, słuchajcie, <clears throat> zapisałem, żeby po prostu nie popsuć gry czy coś, nie uszkodzić, bo no, pamiętajcie, jak nagrywacie tą grę, to po prostu nie polecam tego zapisywać, bo potem są jakieś błędy po prostu grze i po prostu chyba nikt z was na pewno nie chciałby takiego czegoś mieć z problemów. Tu widzę, że nasz Haribo się rozwinął tak na tyle, że chyba jest odważny tyle skolonizować, ale powiem szczerze, że to trochę niebezpiecznie rozgrywa tą grę, bo może w każdej chwili mieć kolejną wojnę i nie wiem, czy Haribo jest pewny siebie, że ja go nie zaatakuję, jeśli się za blisko do mnie osiedli, ale póki co trzyma dystans ode mnie i to jest bardzo dobrze. Otóż wybrał klasę nasz kolega, czyli będzie walka. Jeżeli tego nie zbuduje, bo jak zbuduje, to nie będzie za dobrze. Aha, dobra, wycofał się. Dobra, czyli nie skończył tego. No i się szykuje wojna, słuchajcie. Wskaźnik doświadczenia szpiega. Pensja dowodzi kolonię. Nie, słuchajcie, ja nie potrzebuję takich kretynów z zaproszeniem. No co to jest? Słuchajcie, co my mamy? Tu jaką armię jaką mamy? O kurde, jednak ma dużą armię. Ale powinniśmy z nim wygrać bez problemu, więc słuchajcie, to co? Zaczynamy, co nie? Czekaj, ja sobie tylko zrobię... Okej, dobra, słuchajcie, no i zaczynamy, przejmijmy dowodzenie. Tak, wypowiadamy wojnę. Pełna kontrola. Tak, pełna kontrola, bo czasem będzie taka sytuacja, że na przykład biję się jedną fregatą, co nie, i mogę ich podtykać wszystkich. On nie ma osłon, widzę, jeszcze ma stare fregaty, słuchajcie, ale to super. Więc mamy przewagę nad nim. Pamiętajcie, nie liczy się ilość, tylko liczy się technologia. Jaką macie uzbrojenie, bo jeżeli macie ilość, to się nie liczy. Bo jak macie mało, to nie oznacza, że jesteście słabi. A jak macie dobrą technologię i dobre uzbrojenie, to powiem szczerze, ma taki łomot teraz, to stanie ode mnie, za to, że się osiedlił tak blisko mnie.
Jest w ogóle, wiecie co, z hamem, że tak się osiedlił. O, ho, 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 ho. O Jezus, jak lubię to. Mam 20 FPS-ów, słuchajcie, jest dobrze. Trochę się poprawiło, trochę tam porobiłem wczoraj. Ja nie wiem, czemu tak się czasem dzieje, ale nie zwrócajcie na to uwagi. Mam nadzieję, że nie zniszczy mi desantowca. Słuchajcie, dobra, on wysłał taką flotę. Ja tu, słuchajcie, zrobię to tak. Ja tu się od razu, bo nie ma żadnej osłony. Tutaj od razu wam zdradzę. To nie ma osłony, o Jezu! Lol. Dobra, słuchajcie, co ja powiedziałem? Dobra, tutaj 4 weźcie, a nasz tutaj transportowiec może uciekać. Ja chętnie go z nim dowodzę trochę z nim. Więc słuchajcie, to niech dowodzący ucieka w wszelkim wypadku. Oj, ten nie walczy. Czy czemu nie walczysz, kolego? Oj, zniszczył mi tego. Ty, co jest? Co? Ojej, tego się nie spodziewałem, koledzy. Dobra, zniszczyłem kilka okrętów wojennych. Dobra, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Nie, zniszczyć tego. Dobra, już to są łomot. O, dostaliśmy poważne. Trudno jest trochę trudniej, bo osłony są słabsze, ale widzicie, Oj, o nie! Ej, kolego! Kolego! Co ty robisz? <gasps> Nie! Ty potworze! Zniszczy mi go! No nie, wydałem 128 kredytów na to. O wy, zapamiętam to. On chyba ukradł mi technologię, no jak widzę. Dobra, słuchajcie, wiem, że może nie robię takie przybliżenia, już niestety straciłem tego. No dobra, zrobię wam takie przybliżenie. O, pięknie dostał. Jeszcze jeden mu został. No i super, drodzy moi drodzy, wygraliśmy tą bitwę, ale straty też ponieśliśmy. Straciliśmy dwie fregaty i prawie już krążownik. I desantowiec straciliśmy, skubaniec zniszczył go nam.
The down currents take you.
A więc zaczyna się. Pójdziesz na dno, szczurze lądowy. Taki pirat trochę z niego jest, no nie powiem. Ale dobra, słuchajcie, zaczynamy wojnę. I on ucieknie mi zaraz i na pewno swoich kolegów weźmie. Więc słuchajcie, póki co musimy przerwać na razie takie... No tu ma jeszcze siłę gnojek, strasznie ma dużą siłę. Ja póki co nie mam tej siły i to jest najgorsze. Najgorzej, co można powiedzieć ode mnie teraz. Bo powiem szczerze, że raz nie mam siły takiej obronnej, porządnej, a raz potrzebuję więcej ludzi do tego, a dwa, że będę musiał wziąć małą, no nie powiem, powiększenie chyba podatku, bo innego wyjścia nie widzę.
Nie powiem, bym chętnie to zbudował, ale nie mogę, bo mnie nie stać. A póki co lecą nasze te stacje badawcze, ja chcę tutaj jeszcze opanować ten system, bo nasz Haribo nie zaatakuje, być może nie zaatakuje, ale osiągnęliśmy zwycięstwo wielkie, więc słuchajcie, mamy dużą przewagę nad nim. Póki co, więc słuchajcie, zaraz słuchajcie, wyślemy naszego desantowca i zrobimy mu porządne manto. Dobra, póki co musimy, słuchajcie, jeszcze odbudować naszą flotę. Nie, póki co nie mamy jeszcze, <laughs> póki co, ciągle powtarzam, ale póki co, słuchajcie, jeszcze chciałem tu powiedzieć i jeszcze póki co, <laughs> dobra, nie, słuchajcie, musimy jeszcze zbadać badanie naprawcze, bo to nam się bardzo nam przyda. Póki co jeszcze będziemy, póki co. Przepraszam bardzo was, ale telefonik, dzwoni do mnie ktoś. Halo? Halo? Powiem szczerze, że to jest dziwne. Ktoś do mnie dzwoni, ale rozłącza się. Dobra. Okej, dobra, kontynuujemy. Widzicie, ja mam fartę, nagrywam odcinek, to ktoś do mnie dzwoni, <laughs> kurde. Ale wiecie co, jak gram sobie normalnie, to nikt nie dzwoni, ale jak coś, ja wiecie, jak coś nagrywa, to już ktoś dzwoni, ja pierdyka. I nie wiem, nikt się nie odezwał, no jak sami słyszeliście. Okej, dobra, słuchajcie, na czym skończyliśmy? Mamy czas, 16 minut minęło. Dobra, zaczynamy wojnę wielką. Tutaj będzie się działo. Nie wiem, co to tam ma. Ale bym wycofał te służby, te sądy, bo one już nie są potrzebne. Póki co. Ja mogę je zaproszeniem tylko je wywalić, ale jeszcze póki co, jakby co jeszcze sobie zwiedzimy pół galaktyki, bo chętnie chciałbym poznać tutaj jeszcze jego zamiary, naszego sąsiada. I tutaj już widzę, że nic nie zrobimy, więc słuchajcie, na wyższy czas, żeby... Też nic nie zrobimy, więc na wyższy czas, żeby się pozbyć sondy. I tak to mam więcej punktów do widzenia, więc słuchajcie, to robimy w taki sposób, żeby go wykończyć, gnojka. I teraz będziemy musieli zrobić taką taktykę wojenną bardziej. Teraz go zablokowaliśmy system, a teraz mniejszy dochód teraz, gnojek. I ma tym problem. Otóż sobie skolonizował kolejny system, na pewno wysłał mi tam posiłki swoje. Ta realnie się skończyła właśnie... Terani to te kobitki. Spokojny jest, spokojna jest.
We meet again.
Witaj, znów się spotykamy, przyjacielu. Wiesz co, ja cię nie lubię.
What is your proposal?
<laughs> Dobra, nie.
My pleasure.
Ale zobaczycie, dlaczego ją nie lubię, bo ona jest bardzo, bardzo sprytna.
Goodbye then.
I potrafi nieźle zrolować człowieka, uwierzcie mi. Naprawdę wierzcie lub nie, ale jest podła ta kobieta. I sami się jeszcze przekonać, jak kupić tą grę. Jak pierwszy raz ją zawalczycie i jak kupicie dodatek, bo przez dodatek kosztuje i ona nie jest chyba droga. 50 zł, 40 zł chyba kosztuje. Pamiętam, tyle kupiłem, więc no, nie winijcie mnie, że ja coś się pomyliłem, bo jak czasem się pomyliłem, to mam prawo się pomylić, bo ja miałem inaczej, więc różnie czasem jest z tymi te zniżki, więc czasem trzeba poczekać. Ja powiem szczerze, że zawsze czekam na okazję jakąś wyjątkową i ja zawsze jestem poinformowany dokładnie kiedy. Dobra, czekajcie, co tu mamy? Poziom edycji działa, koszt kosztu. Aha. No nie powiem, ciekawe, ciekawe, bardzo ciekawe. Zosia, co ty mi proponujesz? Może karabiny maszynowe, słuchajcie. Ale byśmy, no jeszcze pancerza byśmy mogli ulepszyć, trochę więcej byśmy mieli HP, co nie, Zosia? Zosia, coś nie jesteś rozmowna dzisiaj. Okej, dobra, to póki co, słuchajcie, się skupimy na ten temat. 19 minut, słuchajcie, dobra. Moi drodzy, słuchajcie, dokończamy dzisiejszy ten odcinek. Losy tej wojny zobaczymy już na pewno za tydzień, słuchajcie, w środę. Więc moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Dziękuję wam ślicznie za to, że za te wszystkie wasze łapki w górę i wasze komentarze. Być może bardzo wam dziękuję, że oglądacie ze mną tą serię. Dziękuję wam bardzo serdecznie. <clears throat> Zachęcam ją do grania tej serii, tą grę samemu, bo powiem szczerze, gra jest świetna i przyjemna. I słuchajcie, bardzo <clears throat> chciałem tutaj wam w ogóle powiedzieć, jeżeli byście chcieli wiedzieć o kolejnych odcinkach, kiedy będą, to patrzcie na Facebooku. Na pewno już wraca, na pewno widzimy się za 3 tygodnie w poniedziałek i piątek. I słuchajcie, zaczynamy robić super reakcję tę serią, więc moi drodzy, słuchajcie, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka i no już mi się sucho gardle zrobiło, ale już trudno. Moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, widzimy się za 3 tygodnie w poniedziałek, pa pa!